Siemaneczko, z tej strony Arbuzik, a w dzisiejszym <laughs> odcinku, w sumie to kolejnym odcinku serii, jest dzisiaj ze mną ziomeczek, siema.
Siemka, siemka.
I Kalter ogląda.
A, jest jeszcze ze mną Kalter. A, jeszcze jest ze mną Kalter.
Siema widzowie.
No, także <laughs> dzisiaj z ziomeczkiem nagrywamy 1v1. Jeżeli wy chcecie zagrać <clears throat> w odcinku, to wtedy dajcie suba i łapeczkę w górę. I nie zapomnijcie o daniu swojego niku z Fortnite'a <clears throat> w komentarzach. Także no.
Widzowie, napiszcie, czy jesteście team ziomeczek, czy jesteście team arbuzik.
Aj. No powiem ci, że no fartownie.
GG?
Powiem ci, że fartownie. Znaczy co? A nieważne, widzowie.
Nie wiem, może, może.
Nieważne widzowie co. Ważne, że to jest family friendly gierka, nie tak jak było z Kalterem, nieważne co.
XD.
Że co, że co? <laughs> Nice.
GG?
Najsik, najsik. Dobra, 1-1.
Tutaj
Jest.
Czyli
niestety nie wiedziałem, że tam przeszłeś przez tą podłogę i mnie zabiłeś po prostu, bo
1-1. Proszę pan.
bo to po prostu, nie, bo to była moja, wiesz?
chciałem ją zedytować tak.
To była moja podłoga.
No właśnie teraz zauważyłem.
Dobra, jest 1-1. Masz ostatnią czwartą dodatkową rundę, jak będziesz chciał, chyba że wygrasz, nie? To nie potrzebujesz. Ej, ja spadłem. Dead. Druga runda moja.
GG?
<clears throat> Okej, widzowie, że druga runda jest moja, ziomeczek. Czyli, że teraz jak ten. A i tak będziesz miał czwartą, jeżeli będziesz chciał, nie? Jak teraz wygram. Także no. A zawsze przy tej drugiej rundzie zawsze ktoś ze mną wygrywa, nie wiem dlaczego. No właśnie o tym mówię. Moje edytowanie i budowanie jest na poziomie 0, jak dopiero wszedłem do giery, nie? O kurde, spadłem. Ej, czekaj, tak zrobię. O, i tak dostałem. Właśnie o tym mówię, że zawsze przy tej drugiej rundce. Dobra, wyjdę sobie na haja. Nie.
Ale arbuzik, ale misnął.
Ale zmisowałem strzała.
Właśnie zmisowałeś to. Ale to jest arbuzik twoja ściana, ale dobra.
A, że mnie prawie skolapsował. Nie, to nie jest moja ściana. To jest moja ściana.
Tam, ale tam też była.
On ma 40.
Ale miał...
<laughs> Ale że sprayem, kurde, tylko dlatego.
GG?
Dobra.
<laughs> Ale żebym ci tutaj na farcie z tej MP.
O, nice, nice.
Ej, ale wiesz o tym.
Pięknie.
A nie, bo ty i tak masz tą czwartą rundę. Fuck.
Dobra, widzowie, kto tu wygra?
Chcesz czwartą rundę? Od razu się pytam, czy nie? Jak...
Tak chcę.
Ale no po tej rundzie ziomeczek... A ziomeczek mógłbyś powiedzieć, że po tej rundzie. Jak to wygrasz, to potem... No dobra, nie masz.
Co jest? On miał przejść przez inną ścianę. Dobra, dead.
No
Uuu, dobra, myślę.
Okej.
nie, no nie wiedziałem, gdzie ty byłeś i mi znowu do boksa wleciałeś.
Okej, ja się pytam, czy chcesz dodatkową czwartą rundę?
No tak, bo wtedy będzie remis i będzie jeszcze kolejną trzeba. Jak wygram oczywiście.
Mhm, jak wygrasz. I będzie trzeba kolejną. Także widzowie, <laughs> dajcie dla ziomeczka łapeczkę w górę. Na pocieszenie, żeby teraz wygrał. No nie, no zablokowałem się.
Dawaj, ziomeczek.
Ja chcę to wygrać.
Ciekawe, czy ja tylko dalej, bo chyba ja tylko wygrałem w tej serii na razie.
Tylko ty wygrałeś na razie w tej serii.
No to ciekawi mnie, czy ziomeczek będzie drugą osobą.
No on dostał ode mnie stówę ogólnie.
Więc ciekawi mnie to. No.
Ja przepraszam, ale... Ja przepraszam widzowie, no ale... Że ja takie strzały misuję dobre? Won. Ja muszę sobie przeładować pompę, bo ja mam zero ammo do niej. No nie, on tam jest. Dobra, ale że zmisował. Dostał, dostał. Mocno, mocno.
No ile to było?
Dobra, czyli że gramy 3-3, remis.
GG? Kolejna runda jeszcze.
I ta...
Ostatnia! Dobra, ostatnia, ostatnia.
Dajcie mi suba na pocieszenie widzowie, jak przegram, ja was proszę.
Runda o wszystko.
Runda o to, kto jest lepszy. Runda o to, kto jest lepszy. Kto to wygra?
Ja wyjdę dobrze teraz na haja. Chociaż ziomeczek wylazł. Bo 90 tylko kręcił, a ja sobie... Ty musisz mnie kolapsować? To od nowa gramy, bo mnie skolapsowałeś.
Sorry, ja nie wiedziałem, że to jest kola.
Także no, jest okej. Nie powiem, że nie.
Widzowie, runda o to, kto jest lepszy. Głosujcie w komentarzach, kto to wygra.
Oczywiście kto to wygra, głosujcie w komentarzach, nie?
Nie wiem, ja obstawiam, że to wygra...
To w sumie nie wiesz nigdy, nie? Kalter...
Dobra, obstawiam, że to wygra...
Oj, nie mów Kalter! Oj, Kalter, nie mów.
Obstawiam, że to wygra ziomeczek.
Oj, nie bądź taki pewien. Oj, nie bądź, nie bądź, nie bądź.
Dawaj, ziomeczek.
Idź z tego boksa!
Leż.
O.
Nie, no, dlaczego mi się potki wyciągnęły?
Arbuzik, dobra.
Ale...
Także widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie.
Ajajaj, najmniej mi było.
Czy chcesz kogoś pozdrowić, ziomeczek?
Chcę pozdrowić Kaltera, który jest niestety z nami. Znaczy niestety w znaczeniu, <laughs> że nie muszę go pozdrawiać.
Co? Aha. No dobra, no to
Mhm.
No, ale pozdrawiam
fajnie,
Okej.
swojego brata, który dzisiaj ma urodziny.
niestety.
Okej.
No tak jakby.
Jeszcze kogoś?
Dobra, dobra.
Więc...
Jeszcze kogoś?
Nie, tylko tyle.
Jeszcze, dawaj jeszcze arbuzik, my zagramy jeszcze jedną rundę.
I jeszcze widzów.
Dawaj arbuzik jeszcze jedną rundę zagramy.
Nie, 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 nie. Ty mnie już nie pokonaj. A ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie.
Nie, dawaj, dawaj.
Nie, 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 nie.
Nie, widzowie, poczekajcie widzowie.
Cicho, Kalter, cicho, Kalter, cicho, Kalter, cicho, Kalter, cicho.
Dawaj, dawaj arbuzik, <laughs> dawaj arbuzik.
A ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. <laughs> Czekajcie jutro na filmik, na jutrzejszy filmik lub jeszcze będzie dzisiaj.
Dziękujemy za oglądanie bardzo.
Także dziękuję za oglądanie. Siemaneczko wszystkim. Pa, pa.
Pa!
Siema.